Sorry za jakość, no ale nie w tym rzecz. Robię to po ciemku. Chodzi o adaptację pilotów, tak? Aby jeden i drugi pilot nam działa. Czyli wchodzimy sobie w moduł, w centralny. Wchodzimy sobie w adaptację. To oczywiście sobie skanujemy wszystko. On generalnie wyczyszcza nam wszystkie kanały, które są. To nawet jeszcze pisze, że kanał jest wyczyszczony. Oczywiście my się z tego cieszymy, dajemy save. Najbardziej, czy jesteśmy pewni, żeby wyczyścić kanały? Tak, jesteśmy. Pasuje. I teraz adaptujemy kluczyk, tak? Czyli wchodzimy. U mnie jest już taka rzecz, że pokazuje się już 7 na sam dzień dobry. Jest z tym problem. Bo to jest maksymalna liczba, siódemka. No nic, damy sobie, na początku damy sobie dwójeczkę. Niech będzie dwójeczka, zrobimy sobie test. Ok, niby pokazał się, że tu są dwa. Ale jeżeli wyjdę stąd i wejdę i znowu będzie 7. Teraz powinno się to tak odbywać, że naciskam save, daję OK. I na tym dodatkowym pilocie, czy na dodatkowym kluczyku, który mam, tym zapasowym, muszę nacisnąć odblokuj. Tu niby wszystko weszło OK. Teraz na tym pilocie, który jest, po sekundzie powinno być OK. Wyłączamy stacyjkę, ja włączyłem.
Do usłyszenia.
Wracamy, wracamy. Wciągam kluczyk i zamykam auto. No i się auto nie da zamknąć. Ani jednym kluczykiem, ani drugim kluczykiem. Otworzyć owszem. Co widać, otworzy się bagażnik, ale zamknąć się nie da. Wejdę sobie jeszcze raz w Central Electric. No to najpierw muszę oczywiście włożyć kluczyk. Co robię? Ok, włączę ESP.
Trwa łączenie.
Tu sobie wychodzimy. Dobrze, rozumiem. Rozumiem, przepraszam. Jeszcze raz Central.
Ładnie wszystko szczytał. Adaptacja, tu jest ok, wchodzę sobie na 1. Kluczyk i mam 5. Dziwne, a było 7. Czyli o co chodzi? I co kolejny raz, piąteczka. Test. Od razu się wrzucił, nie wiem czemu i nic nie idzie zrobić. I to jest koniec. I tak mogę się w kółko bawić. Także na tym kończę. Pozdrawiam. Jak ktoś umie zrobić, to zapraszam do mnie na priv albo napisać. <laughs> Chętnie przyjadę. No hej.